Cześć! Dzisiaj 17 dzień diety i co? Jest super. Dalej. Ale dzisiaj będziemy piec keto bułeczki. Ale mi się nie wysypie znowuż. W każdym razie, wiecie co? Zaczynam mieć ta dieta dla mnie trochę monotonna. Więc chciałem sobie urozmaicić. Więc stąd pomysł na keto bułki. Czy chlebek. Zależy jaką formę weźmiemy do tego. W skrócie pieczywo niskowęglowodanowe, pieczywo białkowe. A że może wam pokażę, jak to będę robił. Ale na chwilę obecną jest to coś, co mnie zaciekawiło, więc czemu nie? Także wiecie, kanapka to jednak jest jakaś alternatywa to jest dla pieczonego czy duszonego. Już 17 dni już jesteśmy, ponad 2 tygodnie. Fakt, w obwodzie poleciałem. Masa dalej mi leci w dół, może mniej drastycznie niż leciała. Te 7 kg na tydzień to było przegięcie pały. Ale w kolejnym tygodniu, w drugim tygodniu mi podbiło się bodajże o kilogram na chwilę. I już rzuciłem 1,5. Więc powiem wam, że nie jest źle. Cały czas wynik jednak ujemny. Więc dla mnie na propsie. A co dalej? Próbowałem ostatnio jajecznicę. Jeszcze z oscypkiem dorzuciłem. Fajne makro z tego wyszło. Naprawdę ta aplikacja, którą używam, robi robotę. I w sumie mam poza odcinek na temat tej aplikacji. Zresztą co tu zrobić odcinek? Tam jest dodaj i samoliczę. A aplikacja nazywa się Fitatu. Fitatu czy jakoś tak. Więc macie tutaj linka do niej. Fajne rzecz jest to, że jednak bazę tworzą użytkownicy. A jak bazę tworzą użytkownicy, to jest poszerzana. Trzeba tam sprawdzić czasami, czy się nie piznęli. I tyle. Co do zmęczenia, powiem wam, że jestem dzisiaj diabelnie niewyspany po całym weekendzie. Cały weekend dał mi trochę w kość też. Ale jednak dobrze bawiliśmy się, więc nie ma tematu. Dzisiaj sprawdzałem, czy się nie wbiłem z ketozy, bo jednak trochę alkoholu wypiłem. Ale pilnowałem się, żeby to były jakieś czyste destylaty. Dlaczego? Bo to jest dalej bezcukrowe, nie? Jednak cukier przetworzony w alkohol i robi robotę. Czy wiecie, od whiskacza przez dobry bimber. No ale co? Wiecie, o, i dupa. I tyle. Bałem się też, że mi to wybije z ketozy. Powiem szczerze, ale dzisiaj rano robiłem pomiar. <laughs> Dalej mam ten sam poziom.
A jakie dobre rzeczy jedliśmy przez ten weekend. I był gulasz z dziczyzny. Czyli ja tam gotuję na zlotach, więc miałem dużo do powiedzenia co było, więc z dziczyzny był boczek z dzika. Rewelacja wam powiem. Oraz do tego łopatkę z sarny. Do tego żeśmy wrzucili jeszcze kapustę, wrzuciliśmy troszeczkę z tych na słoninie wędzonej, podpiekliśmy to wszystko. Wrzuciliśmy trochę cukinii i parę innych warzyw. Ja wiem, że może makrosy nie są idealne, ale też sobie zrobię taki cheat weekend. I naprawdę zrobi mi on dobrze. Choć z drugiej strony teraz, tego 17 dnia dzisiaj coś za mną chodzi. Znaczy coś bym zjadł. Nie to, że jestem głodny, tylko mam taką ochotę na coś. I diabli wiedzą na co. To jest najgorsze. Bo jak nie wiesz na co, to ciężko jakoś to sobie przygotować nawet. No ale nic. Zaczynam też suplementację. W końcu może, bądź dopiero, bądź już, nie wiem. Ale zaczynam ją. Uzupełniać witaminy, minerały, bo ta dieta nie jest zbyt bogata w to wszystko. Ale cóż. No ja się czuję naprawdę rewelacyjnie, więc nie narzekam. Co będzie? Zobaczymy. A teraz co? Ja się z wami żegnam. Jeżeli mi się uda zrobić bułki, to wam wrzucę jutro. W jutrzejszym filmie. Trzymajcie kciuki, żebym znalazł czas. Zjadłem już coś innego. Ale wiecie, im więcej szukam tych przepisów, tym staje się więcej możliwości. Tylko mi brakuje oczywiście parę produktów, jak zawsze. A teraz zastanawiam się jeszcze, muszę zobaczyć na opakowanie, czy płatki owsiane, czy te górskie, błyskawiczne, czy normalne, czy one mogą być w mojej diecie. Tego nie wiem. No szczerze wątpię, że mogły być, patrząc z czego one są. Ale cóż, nadzieja umiera ostatnia, tak? Sprawdzimy, powiem wam jutro. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Do następnego vloga z Keto Wikingiem. I wio, nie? Na razie, ludki. I trzymajcie dietę. Hej.